Witam was, jestem Tatepon Toon i ostatni raz skończyliśmy w innym miasteczku, i, i, ale musiałem się tutaj przenieść, bo tutaj jest dalej fabuła. Już dalej ciągnie się fabuła. Ja i no i tak podsklowałem klepkę i Kanaana. Nie wiem, czy Kanaana coś zmieniłem, ale tak. Dostał on charcoal. Był, znalazł taki jeden koleś, co gada w takim, w tym mieście, co ostatnio skończyliśmy. Jest te, w takim domku jest i daję charcoal, charcoal. I teraz trzeba iść na Route D. Zobaczmy, co tutaj możemy złapać. Tun, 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 tun. Bez komentarza. Jak widzicie, gra w miarę normalnie chodzi. Yy, czy złapać, czy złapać, a czemu by nie? Przyspieszę to. Można tylko i synthesis, really. Możecie czegoś użyć, więc zmienię na Kanaana. I chyba Rock Smashem nic mu nie zrobię. No nie za dużo. Tu, tu, ru, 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 ru. Nie mamy Hop Pipa. Jak nazwiemy Hop Pipa? Nazwiemy cię... Hopman. Dobra, i teraz... Yy... Żeby przeżył potion. Liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście i dożył. No, nas tutaj leczy. I coś, co, i coś, co jest, taki, co jest według mnie trochę takim bugiem. May nadal tu stoi. Hmm. Jej, może zacznę tłumaczyć trochę tekstu. No tutaj zawalczyłem z tym, z, z dwoma tren, z trenerami, żeby odcinek był trochę szybciej. I dlaczego tyle nie nagrywałem? Po pierwsze, on mógł być Spirą, szkoda. Po pierwsze, nie miałem mikrofonu. Po drugie, nie miałem weny. No. Jeszcze z tym trenerem zawalczyłem. A jak i wydropiłem trochę tych itemków na tym. Na tym tak zwany, na tych kamieniach, gdzie trzeba użyć Rock Smasha. A jesteśmy, jak ten las się nazywał? Bu, bu, Bibak Forest. Co możemy złapać? Whittle. Facet? Dziewczynka. Czy jest okej?
<laughs> Yy, nie załatwiaj. A to spokojnie. Spoko, teraz usypiamy. Hmm. Pokeball. I złapaliśmy Weedle. Weedla. A, nie A. Dobra, nazwijmy ją, bo ona będzie z Hopmanem. Mm. To nazwiemy ją... Hm. A i żeby inaczej. I dzisiaj miałem wigilię klasową. Hmm, hmm, hmm. Czyli teraz mamy kolejną parę. O, Swadluna mogłem mieć, kurde, lubię Swadluna. A dokładniej Sewaddla, jego niższą formę. No właśnie jego. Jest taki slodziaszny. Znowu Sewaddle. Dobra, tutaj widzę jakiegoś kamieniałka, który nam blokuje przejście. Aby poczytać, chyba. I dobrze, nie trafiłem Kricketuta, bo nie lubię. To nie jest Shiny Kakuna, po prostu mam taką animację. Niestety. Kurde, mogę być Venipede. Venipede nie jest zły. Sorki, że tak przyspieszam, ale musi tak być. Musi śpieszy. Shit! A i Charcoal, o ile nie, jeżeli nie mówiłem, to on zwiększa moc ataków ognistych. I trzeba się wyrobić. O Boże. Shit. Um, o, mam przecież, mam przecież Berry. Confusion, H P, jest Poisoning. Jest. Bug. Dajmy Maj. I wystawimy Maję, żeby się podekspiła. Nie. Lol, Kricketune, nie przegram. Lol. Dobra. Jestem ciekaw, kto pomyślał, że ja będę z nią, nią walczył. Jak, jak to się nazywa? Modim. A, to ja wiem, co to. To była wyższa forma tego, co widzieliście, tego Pokemona Bermim. To też jest, to też jest nowy Pokemon. Okej, Maja level, level up i Maja ewoluuje. Tym, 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 tym. O i oto Maja wylała w Kakunę. I poznała, zgadnijcie co? Nic? Spoko. Powinna poznać Harden, ale dobra. Fajnie śpi, przez tym i nawet kiedy fajnie śpi i nawet i, i ewoluuje. Dla mnie spoko. A, szkoda tylko, że jej się zmniejszył speed, tak mi się wydaje, albo Sewaddle jest taki szybki. O, fajnie leczy Pokemony. Tak? Uleczyła? No. Spoko. Dla mnie spoko. I chyba Sewaddle był taki szybki. O, a zaryzykujmy. Może aż tylko Hidden Powera? Spoko. A to damy radę. Nie, Maja pięknie dostała dużo expa. Dobra. Tym, ile już nagrywam? siedem, osiem minut, okej. Dla mnie spoko. Mam nadzieję, że głos się nagra. O, X tak? Co my tutaj mamy? A, drzewko. Przy tym drzewie można użyć Headbutt, którego żaden z naszych Pokemonów nie zna. A, jeszcze przy, nie przyjrzeliśmy się naszym Pokemonom. Y, ty masz naturę Rush, a ty masz naturę Sesji. Jakie to nasze ruchy? Tackle i Synthesis. Dobrze znasz Tackla. Przynajmniej coś znasz. Coś umiesz. Ej, pom. Nie podoba mi się to. Kanon. Maja jedenasty. Hmm. Au. Au. No. Jest spoko. I Maja znowu ewoluuje, jej. Tyn, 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 tyn. Dobra. Nie chcę mi się śpiewać tej muzyczki. Mam nadzieję, że się nagra, jak nie to smutno mi. Ale nie chyba się nagryło, nagry, nagra, bo ten z Monster się nagrywało, to i z tego się nagra. Czekajcie. Chyba się nagrywa obraz. Bedrill. I Maja fajnie wygląda, spójrzcie. Ma nawet fajne staty. Hm. Tylko taka ma tak mało majowo wygląda. Wiem, to brzmiało, brzmiało bez sensu.
Okej, Ember. Też sobie nawet podekspić Hopmana. Takich wyekspię, tak ich porządnie wyekspię dopiero poza odcinkiem. Bo szczerze mówiąc, nie chcę, mi się, nie chcę was, nie chcę was męczyć na odcinku. Paradise Hill. I teraz gdzie mam iść? <gasps> Nie, nie wygram. O, jaka to, jaki to route? Route D. Aha, to spoko. Nic, nic nie mogę złapać. Nawet nie ma trawy. Chestoberry, chętnie wezmę. Yy, Pin-up nie potrzebuję. Lepa też nie potrzebuję. To nie chcę. A może coś dadzą? Cześć. To jest yy, Pretty Petal. A coś tam, nieważne. On, tak nazywa się Szyszka, zapomniałem. Waymer Pale. Nic o to chodziło. No i Roseberry. O to chodziło. Hops, hops. Jak mamy kombi, co mi się nie podoba. Jak chciałem Scratcha, ale już okej. Pan, pan dziewiąty. O i tutaj mam wyższą formę Kricketuna, Kricketune. Która tak się na jeden ember. I pan dziesiąty. Czy jest dobrze? Tak mi się wydaje. Oj. Hej, ty, co, ty coś dasz? Nope. Ty coś powiesz ciekawego? Nie. Tutaj mamy następne miasto. Nie wiem, co to było. Union Cave? Coś, jak, jak to się nazywa? Union Gate? A to? Bez nazwy, spoko. Tutaj mamy lidera. Tutaj mamy tak. Tut, tut. Loteria. Lol, nie chce mi się. A co my tutaj mamy? Jaki route? E, mamy tutaj... E, nie, to jest miasto, lol. <laughs> Bez sens. Ale spoko. O, route F, mogę coś złapać? Co my tutaj mamy? Haha, Nidorana. Nidorana dziewczynka. Spoko. Uuu, chcę ją.
No fajnie, można nie używać Poison Stinga, chyba ich coś. Sleep Powder. Sleep Powder. Vine Whip. Jeszcze raz Vine Whip. I Pokeball. Okej, nazwiemy ją. Nie Nany. Boże, głupszy. No. Kurde, nie mam pomysłów Rita. A Rita, jak wygląda, jak się prezentuje? Poison Point to wiem. Bold już mi się nie, to nie podoba. Okej, załóżmy, że może być. No i tej drogi nie będę eksplorował. Wyeksplorujemy ją w następnym odcinku. A teraz zobaczymy, co mamy tutaj. Route E. Boże, jakie to brzydkie cholerstwo! Aprar, giń. Giń, powiedziałem. O, Taillow. Oczywiście Lindoran to musiała być dziewczynka. W sumie nic innego nie mogło być. Ło, jaki fart. Klepka. Okej. Okay. Taillow, nazwę. Ponieważ to jest dziewczynka, to ty będziesz skrzy... D... To, by... to jest skrzydłowa. Tak, była netoperek, to to jest skrzydłowa. Dobra. To zrobimy tak. Y... Tutaj mamy piekło, niebo. Tak. Tutaj w piekle mamy Peri. Rita. Niech ona na razie posiedzi. W boksie. Dobra, ile czasu nagrywam? Na czternaście, to możemy sobie zakończyć ten odcinek. Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Siema na rapa, hej! Eee, koniec odcinka.